Cześć! Bardzo nam miło, że dotarliście na nasz kanał Konesso. Zapraszamy Was na sentymentalną podróż do lat pięćdziesiątych, ale z nowoczesnymi technologiami. Ekspres służy przede wszystkim do przygotowania kawy, ale to także wyjątkowy element wystroju Waszego wnętrza. W tym przypadku klasyka spotyka się z innowacją. Przedstawiamy Wam kolbowy ekspres do kawy SMEG w kolorze kremowym. Ten ekspres to prawdziwe połączenie designu i funkcjonalności. Jego retro wygląd przyciągnie wzrok każdego miłośnika stylu vintage, a to, co kryje się w środku, zadowoli wielu baristów. Wbudowany młynek to gwarancja wyśmienitej kawy. Dzięki niemu za każdym razem przygotowujemy napar ze świeżo zmielonych ziaren. Młynek ma możliwość regulacji stopnia zmielenia, co pozwala na dostosowanie do indywidualnych preferencji. Ekspres wyposażony jest w nowoczesny, podwójny system grzewczy, który daje możliwość parzenia kawy i spieniania mleka bez konieczności oczekiwania długiego czasu. Jeśli chodzi o spienianie mleka, urządzenie świetnie sobie z tym radzi. Gdy chcemy przygotować kawę mleczną, przekręcamy pokrętło na tryb pary. Mamy dwa poziomy intensywności, ale jest także możliwość podania gorącej wody, na przykład do kawy americano. Ekspres posiada profesjonalny portafilter o średnicy pięćdziesięciu ośmiu milimetrów. To pozwala na przygotowanie aromatycznej, pełnej smaku kawy. Kolba wykonana jest ze stali nierdzewnej. W jej dolnej części umieszczona jest guma, która umożliwia ubijanie kawy na blacie, nie niszcząc go. Do fantastycznego smaku kawy przyczynia się również funkcja preinfuzji, którą można ustawić w czterech stopniach. W ekspresie można również zaprogramować wielkość kawy oraz temperaturę parzenia. Na froncie znajduje się czytelny manometr, dzięki któremu kontroluje się ciśnienie podczas parzenia oraz cztery wygodne przyciski. Z technicznego punktu widzenia urządzenie posiada pojemnik na wodę o pojemności dwa i cztery litra oraz pojemnik na ziarna, do którego zmieści się dwieście pięćdziesiąt gramów kawy. Świetny jest schowek na akcesoria, dzięki któremu zawsze mamy je dostępne pod ręką. Do zestawu również dołączony jest przepiękny dzbanek do spieniania mleka oraz dobrze wyważony tamper. Każdy detal ekspresu został zaprojektowany z myślą o estetyce. Lśniący korpus ze stali nierdzewnej, chromowana podstawka czy opływowe kształty. Wszystko to sprawia, że ekspres SMEG stanie się prawdziwą gwiazdą w każdej kuchni. Zobaczcie, jak proste jest przygotowanie kawy w tym ekspresie.
Doskonale wiemy, że do użytkowania ekspresu kolbowego potrzebna jest wiedza i umiejętności, ale wszystkiego da się nauczyć. A nauka z ekspresem SMEG z pewnością będzie samą przyjemnością. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że ekspres kolbowy SMEG wywarł na Was ogromne wrażenie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego ekspresu lub innego z naszej oferty, jesteśmy do dyspozycji. Możecie się z nami kontaktować przez infolinię, czat na stronie, Instagrama czy Facebooka. Zachęcamy również do obejrzenia kolejnych materiałów, które pojawią się na kanale Konesso.